Hej, hej, hej! Cześć kochani moi, witam Was w kolejnym zdrapmasowym odcinku na moim kanale. Jest to odcinek już 18, także bardzo szybciutko to idzie. <laughs> Świąteczne odliczanie, przedostatni odcinek ze świątecznego odliczania. Jak już wiecie, wpadły dwa fantastyczne, chciałam powiedzieć fajne, fantastyczne prezenciory. Kto nie oglądał, serdecznie Was zapraszam na odcinek wstecz, czyli na 17 odcinek ze wczoraj. Jest co oglądać. No, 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 fajna, fajna zdrapka wpadła, fajna. A dzisiaj przygotowałam zdrapeczki z numerkiem 3, 6 i 8. O, nie widzicie. Czekajcie, mam tu mało, mało kawałek biurka do dyspozycji. Jestem u mojego brata, incognito, on o tym nie wie. Także sami rozumiecie. <laughs> 3, 6 i 8. Już sprawdzam, czyje to są zdrapeczki. Trójeczka. Trójeczka to zdrapka kanału Brunetka. Serdecznie Was do Iwonki zapraszam. Link znajdziecie oczywiście w opisie tego filmu. Szósteczka. Szósteczka to zdrapeczka naszej Pati Klimy. Także, no, Pati nie ma kanału. Ciekawe dlaczego. Właśnie Patryśka, mogłabyś założyć kanał. Każdy Cię lubi. Jesteś praktycznie u wszystkich na kanałach i każdy Cię lubi. Dlaczego nie masz kanału? My byśmy Cię subskrybowali, wspierali, dopingowali. Także, no, fajnie by było. <laughs> I ósemeczka. Ósemeczka to jest Madzi z kanału Madzialenka. Madzia też ma swój własny kanał zdrapkowy, także też Was do niej odsyłam. Tak samo Iwonka, tak samo Madzia na pewno się ucieszą z dodatkowych subskrypcji, komentarzy, łapeczek. Także działajcie, skarby moje kochane. I zaczynamy od Iwonki. Iwonka postawiła na numerek trzeci. <clears throat> Trzymamy mocno kciuki, żeby się udało. I drapiemy, aby mi się tutaj... Co my tu mamy? Mamy bałwanka, mamy skarpetę, mamy aniołka i ciuchcie. Chciałabym mieć taką całą zdrapkę w prezentach, no ale już na to nie liczę. <laughs> Tutaj mamy kominek. Pod szósteczką mamy choinkę. Pod siódemeczką mamy lizaka. Renifera, zobaczcie, wartego główną wygraną, czyli coś pięknego. Pod dziewiątką mamy sople. Pod dziesiątką mamy kartkę. Pod jedenastką jest piernik. Pod dwunastką trąbka. Tutaj mamy szyszki, kożuch i łyżwę.
Następnie jest czapeczka, świeca, rękawica, skrzat i dzwonek. Ostatnie cztery. Mamy wieniec, kula, co mamy? Gwiazdę i 24. O, sanki. No niestety nie udało się, ale bardzo, bardzo dziękuję za udział w mojej zabawie świątecznej. <clears throat> Ojejku, moje gardło. Ósemeczka teraz. Ósemeczka, ósemeczka naszej Madzialenki. Mocno trzymamy kciuki. I co my tu mamy pod jedynką? Mamy sople. Ja Wam zapomniałam powiedzieć to, co zawsze mówię na samym wstępie, że wszystkie pieniążki wydrapane z tych zdrapek będą szły na cel charytatywny. W tym wypadku, w tym roku mamy schronisko. I ja to tak, wiecie, chcę to mówić na samym początku, no ale no zapomina mi się czasami. Dlatego, że jak wpada jakiś nowy widz, żeby wiedział, co to za odcinki, no i już. <laughs> Dobra. Skarpetka. Mamy lizaka. Świeca. Skrzat. Szyszka. Czapka. Kula. Kożuch. I sanki. <clears throat> Boże, moje gardło. Coraz gorzej jest. Bałwanek. Dzwonek. Wczoraj jak Wam nagrywałam odcinki, które widzieliście właśnie przedwczoraj. Przedwczoraj nagrywałam ten przedwczorajszy i wczorajszy, to nie mogłam tego drugiego zacząć nagrywać, bo co zaczęłam i coś zaczęłam mówić, jeszcze nie zaczęłam drapać, to łapał mnie okropny kaszel. I dopiero potem sobie wzięłam takiego cukierasa do sokania i już udało mi się wtedy. Coś strasznego, to jest męczarnia. Tutaj mamy stroik, kartkę. Mamy aniołka i pod 24 mamy choinkę, a kontrolne MD, czyli pustaczek. Bardzo mi przykro. I teraz mamy szósteczkę. Szósteczka jest naszej Patryśki, także Pati, mocno trzymamy za Ciebie kciuki, kochana. <clears throat> I szukamy tego prezentu, bo go nie widać nigdzie. Lizak, dobra. Mamy stroik. Tutaj mamy dzwonek.
Jest bałwanek i kula. Mogliby nam coś jeszcze dosypać tutaj, cokolwiek do tej wygranej, no bo dwie wygrane zdrapki to jest malutko. Kominek. Renifer za 5000, ale 5000 już nie ma w grze. Świeca za główną wygraną, kożuch za 200. 11 mamy aniołka, 12 rękawice. Tutaj mamy skarpetę pod 13, pod 14 mamy łyżwę, pod 15 mamy sanie, pod 16 jest choinka. Nie, coś mi się źle to drapie. Pod 17 mamy szyszki, pod 18 mamy czapeczkę, pod 19 mamy sople, pod 20 kartka, 4 ostatnie okienka. Tutaj mamy ciuchcie pod 21, pod 22 mamy trąbkę, pod 23 mamy pierniczka i pod 24 gwiazdę za 100 tysięcy. Wow. <laughs> Dobra, DM pewnie. Dlaczego wszystkie pustaki? A nie, tu jest DS. A tam mi się DM odkrywało. No dobra, także tutaj nic nie mamy. Szóstka, ósemka i trójka okazały się być puste. Jutro ostatni odcinek z odliczania świątecznego. Także już jutro musi się pojawić jakaś wygrana. No bo tylko dwie zdrapki by wygrała, to tak trochę smutno by było. Także dziękuję wszystkim za obecność. <clears throat> O Jezu. Dobra, uciekam, bo mi tutaj już przytyka, muszę sobie odkaszlnąć. Życzę Wam miłego dnia, popołudnia bądź nocy, w zależności od tego, kiedy mnie oglądacie. I do usłyszenia jutro. Buziaczki, pozdrawiam. Pa, pa, pa.